Telewizja w Polsce kropka p l, Maciej Wolny, witam Państwa bardzo serdecznie. Kolejne gorące pytanie na naszej antenie. W drugiej turze wyborów prezydenckich kandydat Koalicji Obywatelskiej Rafał Trzaskowski zebrał imponujące poparcie około dziesięciu milionów wyborców. No i bardzo szybko po wyborach zaczęły się pojawiać pomysły, jak ten potencjał wykorzystać w powyborczej praktyce. Sama Platforma Obywatelska i Rafał Trzaskowski mają nadzieję na utworzenie nowego ruchu. I właśnie o tym porozmawiam z moimi i Państwa gośćmi, a są nimi poseł Robert Winnicki, Konfederacja, prezes Ruchu Narodowego. Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry, witam Państwa.
Oraz pan Robert Anacki, wiceprezes Porozumienia. Dzień dobry również i również się kłaniam.
Dzień dobry.
Panowie, Platforma chyba ma nadzieję na to, że te dziesięć milionów ludzi, którzy oddali swój głos na Rafała Trzaskowskiego, stanie się teraz ruchem obywatelskim. Staną się takim ruchem obywatelskim. Pytanie z panów perspektywy, jakie są na to szanse i jak spójny jest to elektorat, pan poseł Robert Winnicki?
Proszę Państwa, no ten pro, projekt, program Nowej Solidarności, który został ogłoszony przez pana Trzaskowskiego, no to jest taki dowcip powyborczy, szczerze powiedziawszy. To jest taka sytuacja, w której przegrany ogłasza jakiś ruch tylko po to, żeby zrobić krok do przodu. Platforma musiała w jakiś sposób tę swoją porażkę omówić, jak w jakiś sposób tę swoją porażkę pokryć pewną deklaracją polityczną. W moim przekonaniu z tego projektu Nowej Solidarności za jakiś czas nic po prostu nie będzie.
Czyli tutaj też taki wniosek, że być może Platforma Obywatelska chce postawić na rebranding, chce się przebrać w nowe szaty i udawać, że wszystko jest w porządku. Czy tak uważa pan prezes Robert Anacki?
Rzeczywiście scenariuszy może być kilka. Na pewno powodem tego, że Rafał Trzaskowski dyskontuje dzisiaj ten dobry wynik, jest to, że Platforma Obywatelska czy Koalicja Obywatelska szeroko pojęta od wielu wyborów ponosi porażki. W szeregach jest z tego powodu głęboka dyskusja i myślę, że no nie brakuje tam ludzi, którzy wiedzą, jak działa polityka i na takich ruchach obywatelskich, zrywach rzeczywiście można budować i poszerzać elektorat. Pytanie, czy Rafał Trzaskowski ma do tego odpowiednie kompetencje. W mojej ocenie jest liderem, którego rzeczywiście można wypchać na rolę kandydata na prezydenta i w krótkim czasie medialnie po-, pokazać w taki sposób, aby, aby zdobył nawet te głosy, ale kiedy doszłoby do budowania struktur, budowania jakiegoś ruchu, który wymaga um, poukładania tego w pewne ramy. W mojej ocenie Rafał Trzaskowski nie jest tu odpowiednim liderem, a za tym musiałyby stanąć osoby, które były w jego otoczeniu, więc byłaby to taka przybudówka Platformy Obywatelskiej, a w mojej ocenie osobistej jest to tak naprawdę kontra do ruchu Szymona Hołowni, tak aby ten jego elektorat zjeść, nie pozwolić się jemu budować.
Tutaj w swojej wypowiedzi zawarł pan kilka problemów, mam wrażenie, które składają się na tą sprawę, ale zanim do nich przejdziemy, posłuchajmy wypowiedzi Rafała Trzaskowskiego na jednym z takich powyborczych spotkań.
Wszyscy się obudziliśmy przez te ostatnie dwa miesiące. Ta energia jest absolutnie niebywała i słuchajcie, naszym wspólnym zadaniem jest to, żeby kontynuować budowę nowej Solidarności, ale żeby przede wszystkim podtrzymać w nas determinację, powstrzymać, po, podtrzymać w nas wiarę i podtrzymać w nas tę niebywałą energię. Jak wszyscy tutaj zebrani mamy już dosyć tych kłótni, dosyć wzajemnych złoś-, dosyć wzajemnych złośliwostek, dosyć frustracji i dlatego, kochani, zrobimy to razem, patrząc w przyszłość, a nie przez cały czas zastanawiając się nad tym, co było. To nas różni od naszych konkurentów.
Ja już mam wrażenie, że gdzieś to słyszałem. Pan poseł Robert Winnicki przed momentem zauważył, że ten ruch prawdopodobnie bardzo szybko się skończy. To teraz zapytam, panie pośle, tak doprecyzowując całą tutaj sprawę, czy nowa Solidarność to będzie taki kod dwa zero, czy to będzie mniej więcej ten, ten sam czas trwania i intensywność, czy może jakoś inaczej by pan poseł tutaj porównał tą nową Solidarność w wykonaniu Rafała Trzaskowskiego i Platformy Obywatelskiej?
Z dużym prawdopodobieństwem to nic nie będzie. Z dużym prawdopodobieństwem to jest po prostu chwyt marketingowy, to jest taki chwilowy, powyborczy właśnie akcent, który ma tak naprawdę przykryć klęskę i ja nie spodziewam się tutaj jakiejś większej, szanowni państwo, akcji z tym związanej. Platforma musi się przemyśleć na nowo, musi się zastanowić, czego tak naprawdę chce, co chce zaproponować Polakom i to jest, i to jest całość tego konceptu.
A pana zdaniem Rafał Trzaskowski, tak w dłuższej polity- na, na dłuższą polityczną metę nadaje się na lidera?
Moim zdaniem Rafał Trzaskowski spełnia minimalne wymagania pewne wizerunkowe, które Platforma sobie stawia przed, przed takim potencjalnym liderem. Natomiast w moim przekonaniu to jest dalej człowiek pod względem zdolności politycznych plasujący się za Tuskiem, który tę Platformę uczynił potężną. I z tego punktu widzenia Platforma cały czas ma ma małe pole manewru, to po pierwsze, a po drugie wydaje się, że jednak wizerunkowo Trzaskowski jest, no, wypada lepiej niż Borys Budka i w związku z tym spodziewam się też rywalizacji między tymi dwoma panami.
Czyli może być tu rywalizacja na szczycie o przywództwo w Platformie Obywatelskiej. Czy pan Robert Anacki również tak uważa, że Rafał Trzaskowski być może z Borysem Budką zetrze się, jeżeli chodzi o liderowanie partii i czy projekt nowej Solidarności to taki kod dwa zero, czy może nic z tego nie będzie, tak jak tutaj zauważył pan poseł Robert Winnicki?
Czy bardziej wyobrażam sobie, że pan Borys Budka i pan Rafał Trzaskowski będą ścierali się z panem Schetyną, dlatego że w Platformie Obywatelskiej, jak wiadomo, i tutaj pewnie pan Winnicki to potwierdzi w kuluarach politycznych, jeżeli o czymś trzeba rozmawiać na twardo w Platformie czy z Platformą, no to jednak z panem Schetyną i Borysa Budki pozycja po przegranych wyborach, kolejnych przegranych wyborach, myślę, że będzie słabnąć, dlatego też z Rafałem Trzaskowskim, tak jak tutaj mówił poseł Winnicki, zgadzam się z tą tezą, starają się przykryć tą porażkę i puenta chyba jest taka, co do kodu dwa zero, myślę, że potrzebny, potrzebny jest jakiś ruch obywatelski, w który będą pompowane, mówiąc kolokwialnie, emocje i tak jak za czasów kodu przy trudnych reformach, na tych emocjach buduje się dzisiaj, niestety się buduje politykę. Jestem przeciwnikiem takiej narracji społeczeństwa. Uważam, że powinniśmy my politycy rozmawiać na twardo, otwarcie o kwestiach programowych, zasadnych, fundamentalnych i w tym momencie dziejących się w kontekście Polski. Na to w przestrzeni publicznej niestety no, ma znikome miejsce. I Platforma zawsze to robiła, nie mając pomysłu na siebie programowego, dlatego że wszystkie programy, praktycznie wszystkie programy, które dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość zrealizowało, znalazły się w programie Rafała Trzaskowskiego, więc PiS bis nie jest nikomu dzisiaj potrzebny, no bo rządzi. Potrzebny jest inny kierunek dla Polski związany z gospodarką i tym, co się dzieje na świecie. A tutaj nie widzę tej odpowiedzi, więc myślę, że ten ruch upadnie.
Ja mam wrażenie, że Platforma Obywatelska już od dłuższego czasu stoi w miejscu, nie potrafi znaleźć dla siebie takiego miejsca, nowego miejsca w, na polskiej scenie politycznej. Stara się być cały czas tym antypisem i na tym jakby tworzyć swoją, swój polityczny przekaz, zdobywać również poparcie wyborców. To się udaje, no, jak widać, czyli kolejne wybory przegrane. Pytanie, czy Platforma Obywatelska może się na tym projekcie przejechać na tyle mocno, że ten projekt nowej Solidarności to będzie taki gwóźdź do trumny, jeżeli chodzi o polityczny projekt Platformy Obywatelskiej czy też Koalicji Obywatelskiej? Pan poseł Robert Winnicki.
Platforma Obywatelska jest bezideową partią władzy. Zresztą w tym względzie w wielu obszarach podobną do Prawa i Sprawiedliwości. To znaczy, zależnie od tego, jakie są nastroje społeczne, jaki jest elektorat, jakie są wymagania marketingu politycznego, tak ta partia w danym momencie działa, tak, tak się obraca. Natomiast co oznacza, co oznacza tak naprawdę pozostawanie bezideową partią władzy? No to oznacza, że trzeba tę władzę sprawować, ponieważ inaczej traci się sens istnienia. I to upodobnienie się, które widzieliśmy chociażby w tej kampanii wyborczej, tak naprawdę Platformy do PiSu, a wcześniej widywaliśmy też upodabnianie się PiSu do Platformy, bo przypomnę, że w tej kampanii wyborczej panowie Trzaskowski z Dudą to się trochę tak przecięli, można powiedzieć, bo jeszcze w lutym pan prezydent Duda chciał legalizować związki partnerskie w wywiadzie dla jednej z gazet, bo sądził, że Lewica osiągnie dobry wynik i będzie o względy Roberta Biedronia musiał zabiegać, a Rafał Trzaskowski nagle z człowieka, który chciał udzielać tak zwanych, tak zwanych ślubów homoseksualnych w warszawskim ratuszu, stał się człowiekiem na powrót, który mówił o swojej wierze i o tym, że jest katolikiem. Więc co jest istotą bezideowej partii władzy? No jest to, że ona musi albo władzę sprawować, żeby trwać, żeby mieć sens swojego istnienia, no albo musi, będąc w opozycji, sprawiać wrażenie, że tę władzę jest w stanie objąć, bo inaczej jest chwiana przez najróżniejsze ideowe tutaj wektory. I Platforma ma ten ogromny problem, że choć startowała jako partia taka Unia Europejska, partia chadecka, z, nawet taka, jak patrzymy na dzisiejszą Platformę, powiedzielibyśmy dosyć konserwatywna. Pamiętajmy o deklaracji krakowskiej Platformy Obywatelskiej z początku lat dwutysięcznych. To była w miarę nawet konserwatywna formacja. Stała się partią w istocie bardzo często idącą w sojuszu, czy posiadających w swoich szeregach regularnych lewicowców, by nie rzec lewaków, jak chociażby Zieloni w obecnej kadencji. Więc Platforma dzisiaj miota się, starając się pozostać największą partią tej totalnej, liberalno-demokratycznej opozycji, ale nie, nie mając za bardzo pomysłu na to, w jakim kontekście to wykonywać. Więc P O trochę kopiuje S L D, trochę kopiuje PiS i stara się być taką ofertą dla wszystkich, a przez to i też trochę dla nikogo.
No i to jest w sumie chyba dobre podsumowanie tych ruchów właśnie, które wykonuje Platforma Obywatelska. Natomiast bardzo krytycznie też o nowym projekcie Platformy Obywatelskiej wypowiada się Szymon Hołownia. Takie ruchy tworzą się oddolnie, nigdy odgórnie. Opowieści o tym, że teraz obóz musi się zjednoczyć, tak jak to widzi Platforma, można włożyć między bajki. Jeżeli chce się ludzi jednoczyć, to trzeba to robić ku czemuś, a nie przeciwko komuś, tak uważa były kandydat na prezydenta Szymon Hołownia. Czy pan prezes Robert Anacki zgodzi się z tą wypowiedzią i czy ten ruch Nowa Solidarność to będzie gwóźdź do trumny Platformy Obywatelskiej, czy może ten polityczny projekt jeszcze przetrwa, może właśnie zmieni swoją nazwę, zmieni swoje logo i będzie gdzieś tam próbował przemykać w nowych szatach?
No, rzeczywiście, jeżeli przyjmiemy taki scenariusz, że ten ruch ma być rebrandingiem czy startem do rebrandingu Platformy Obywatelskiej, no to rzeczywiście tutaj jakieś szanse na to, żeby Rafał Trzaskowski, tak jak mówił kolega Winnicki, spełniając te warunki medialne czy P R-owe, przyciągnął do siebie wyborców i zachował przynajmniej ten elektorat lewicowy, dlatego że Rafał Trzaskowski w tym skrzydle Platformy Obywatelskiej, tak jak ten podział tutaj pan poseł zaznaczył, no jest reprezentantem skrajnej lewicy, tej euroliberalnej, która no postuluje te wszystkie kwestie, o których napominał tutaj znowuż pan poseł, więc nie będę tego powtarzał. Rzeczywiście taki scenariusz może się napisać i tutaj będzie walka o ten elektorat w centrum, bardziej w centrum i bardziej konserwatywny, który rzeczywiście chce reprezentować Szymon Hołownia, ale to też jest dość dziwne i nie zgodzę się z jego słowami, dlatego że sam ma wielu patronów, to widać po wpłatach na jego komitet, kto sponsorował jego kampanię i w tym wypadku no, pieniądze praktycznie mówią wszystko, jeżeli chodzi o to, kto za kim stoi. Więc pan Szymon Hołownia nie jest samodzielnym politykiem, a nie jest politykiem, tylko moim zdaniem, mówiąc brzydko, produktem um, jednego sezonu i ten sezon się właśnie skończył i nie wyobrażam sobie tego, żeby przez trzy lata zbudował struktury, nie mając doświadczenia politycznego, chyba że rzeczywiście jacyś patroni, doświadczeni ludzie stojący za politykami kreowanymi, takimi jak Szymon Hołownia, będą ten projekt prowadzić przez te trzy lata, ale nie wyobrażam sobie, aby on przetrwał następne trzy lata.
To na koniec pytanie do pana posła Roberta Winnickiego. Czy dla pana projekt Szymona Hołowni i sam Szymon Hołownia jest wiarygodny, czy też nie?
Nie no, proszę Państwa, no to jest równie wiarygodny projekt co Ryszard Petru i Petru dwa. To jest tego typu pomysł, żeby dostarczyć dodatkowych głosów, poparcia temu samemu obozowi. No przypomnijmy, że <laughs> oddolny pan Hołownia jest wieloletnią gwiazdą T V N-u, wykreowaną przez tę stację, wykreowaną na potrzeby kampanii wyborczej przez ekipę ludzi związanych z Donaldem Tuskiem, z szefem sztabu, panem Jackiem Cichockim, człowiekiem odpowiedzialnym za służby specjalne w rządzie Donalda Tuska na czele. Więc jakby to jest absolutna mainstreamowa, elitarna kreacja od początku do końca. Szymon Hołownia, no to jest taki, prawda, taka maskotka wystawiona, tutaj ubiera się, lalkarz ubiera w rękę tą laleczkę, wystawia ją i pokazuje, o tutaj oddolny społeczny ruch niezależny, ja Szymon Hołownia. No, to jest moim zdaniem Hołownia nie napisał sobie Hołownia dwa tysiące dwadzieścia, tylko napisał sobie Hołownia dwa tysiące pięćdziesiąt, czy tam Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, ale wydaje mi się, że jednak data przydatności do spożycia tego produktu to jest dwa tysiące dwudziesty i w tym roku ona upłynie. To był jednosezonowy strzał.
Czyli podobny scenariusz tutaj wróży pan poseł jak dla nowej Solidarności Platformy Obywatelskiej.
Tak, to jest raczej jednosezonowy strzał. W najlepszym wypadku Hołownia dostanie jakieś dobre miejsce na liście w Koalicji Obywatelskiej w następnych wyborach.
Stawiamy tutaj, panowie, kropkę, ale za momencik przejdziemy do kolejnego tematu.
Na tym się skończy.
Ja zachęcam naszych widzów do pozostania z gorącymi pytaniami na antenie telewizji w Polsce kropka p l.